Słuchajcie, naszła mnie taka refleksja i chciałbym się z wami czymś podzielić. Muszę, bo się uduszę. Powiem wam tak. Jak skończyłem 18 lat, ojciec mnie zmusił do tego, że muszę iść i zagłosować. No więc poszedłem. Głosowałem wtedy, nawet nie pamiętam na kogo i chyba to nie miało najmniejszego znaczenia. I to był pierwszy i ostatni raz, kiedy poszedłem na głosowanie. Jak weszła Konfederacja, to stwierdziłem, że nareszcie coś się zmienia, nareszcie jakaś młoda krew. I jak wystartował Mentzen, to stwierdziłem, brawo, super. Nareszcie młodzi mają na kogo głosować. Ale to nie zmieniło faktu, że jeżeli chodzi o mnie, to nie poczuwałem się do tego, żeby w ogóle iść i głosować. I patrząc tak po różnych czynach, które zrobił Grzegorz Braun, pamiętam, jak rozmawiałem z moją żoną Huzarową i powiedziałem jej, gdyby Braun wystartował, to pierwszy raz w życiu poszedłbym zagłosować. No i stało się. <laughs> Od 18 roku życia, a było to już dawno, bo już mam prawie 40 lat, dzisiaj jest na kogo głosować, więc można powiedzieć, że pierwszy raz w życiu pójdę głosować. I bardzo mnie cieszy ta mocna aktywność, w szczególności młodych, że faktycznie chcą coś zmienić. Brawo, Polacy. I nie gadaj mi jeden z drugim, że to będzie wyrzucony głos w błoto, bo to jest mój głos, który by nigdy w życiu nawet nie poszedł zagłosować, a tym razem pójdzie. Powróćmy do ustawień normalności. Au.